Matury, tak, zbliża się akurat, o tu taka troszkę pozycjonowanie, tak, żeby nie było. No akurat taką miałem jedyną, ala w pół jeszcze ruszającą się w miarę niesztywną koszulkę dookoła tego stołu, jak widać troszeczkę. Mamy taki tutaj, a tam oczywiście rolka papieru, jakby to się pytał, uczelniana, dobra, ale wracając do tematu. Dzisiaj chciałem pogadać z wami o maturach, mianowicie zbliżają się matury, mam kuzynkę też, która do matury podchodzi, pozdrawiam jakby co. Zacznijmy od matury polskiego ustnej, bo to jak dla mnie jest największa taka, nie tyle kontrowersja, tylko to jest taki największy bullshit tego całego systemu, do którego każe się uczniom podchodzić i zdawać, bo matura polska ustna jest banalnie prosta. Ona jest po prostu mega banalnie łatwiutka. Ja sam przyznam się szczerze i to bez jakiegoś chwalenia się, nie podchodziłem do tego zbyt specjalnie serio. Może dlatego, że mój temat brzmiał, tak zacznę od swojego przykładu, mój temat brzmiał mianowicie tam coś tam science fiction w literaturze, coś tam, coś tam. No i wpisałem sobie głównie dwie książki, wpisałem sobie Solaris Lema i wpisałem sobie Dune Franka Herberta, co gorąco polecam. Obydwie te książeczki, naprawdę jak lubisz fantastykę i chciałbyś spróbować science fiction, to są grube, grube pozycje. O ile Solaris, jak zacząłem czytać, to łyknąłem go w jeden raz, w jeden taki cykl, siadłem, po prostu musiałem skończyć, bo to jest super ciekawa pozycja. Duna jest troszkę cięższa moim zdaniem, tam jest taki super opis, jak... Zresztą przeczytajcie sami, zobaczycie. I ja poszedłem taki totalnie nieprzygotowany, ja tylko przeczytałem te książki, jeszcze miałem problem z bibliografią, to jest w ogóle, każe się uczniowi wpisywać te książki, o których on będzie opowiadać. Miałem problem taki, że chciałem w zasadzie wpisać tylko Dune, ale się okazało, że nie mogę wpisać jednej książki, bo jak to w ogóle... Nie wiem, tam jakieś limity są, nie wiem, to formalnie chyba nawet nie jest ustalone, że tam musi być przynajmniej 4 książki, może jest, generalnie miałem na to grubo wyjebane. No i wpisuję sobie dodatkowo jeszcze jakieś tam książki, ale opracowania do tych książek, które ja przeczytałem, które się jakby okazały być grubymi naprawdę opracowaniami doktorsko, licencjacko, magisterskimi jakichś ludzi i było napisane takim słownictwem, że mój humanistyczny skill sięgający gdzieś na mułu nie był w stanie tego kompletnie ogarnąć, o czym oni w ogóle piszą. Totalny jakiś stek bzdur, który miał po prostu brzmieć tylko jakoś tak ala fajnie, żeby ludzie to przejęli, o Jezus, magister, ja pierdolę, no kurwa mać, kulturoznawstwo animatorsko jakieś tam i nieważne, nie? No i mam te opracowania, oczywiście ich nie ruszyłem za chuj, po prostu miałem je wpisane w bibliografię i leżały u mnie przez 3 dni na szafce. No i idę oczywiście na taką ten, no i stres jakiś tam jest, nie? Może być pozytywny stres, może być negatywny, a ja nigdy jakiś, jak pamiętam maturę, to moje przygotowania takie ogólne do matury wyglądały w ten sposób, że chodziłem na treningi kosza i na siłownię. <laughs> I tyle, tam przerobiłem parę, nie oszukujmy się, tych arkuszy, głównie na matematykę stawiałem, którą zdałem zajebiście.
Przynajmniej jak dla mnie. Dla mnie to jest taki osobisty achievement, a nie żeby tam komuś pokazać albo temu całemu systemowi, który jest z góry zjebany. Udało mi się to przeczytać i stoję przed tą klasą i tam, wiecie, wszyscy tak się spuszczali nad tym językiem polskim, że tam ktoś przynosił jakieś rzutniki, kurwa, jakieś plakaty pokazywali, chuje muje dzikie węże, nie wiadomo co. A ja na luzaku tylko się ubrałem marynareczkę, oczywiście tu elegancko, nie? I idę sobie, wchodzę tam, takie te trzy panie siedziały, czy dwie, już nie pamiętam, tam jakaś jest, że jedna babka jest pani, jest z innej szkoły, jedna jest z twojej szkoły, nieważne, siedzą, no i tak patrzą. Można było, jedyne co sobie wnieść, to było tą taką kartkę z tymi punktami. No spis taki treści dla ciebie, nie? Własny. No i tam ludzie starali się jak najwięcej w tym spisie treści nawrzucać, żeby jakby się zapomniało języka w gębie, no to wiecie, o problem. Ja akurat byłem zawsze taki, że nie miałem problemu gadać na różne tematy, gdzieś tam się rozkręcać, zresztą jak widać. I wziąłem sobie i na tej dupnej kartce A4 miałem tylko 4 podpunkty. I to takie po prostu, wiecie, wstęp, Solaris, Duna, zakończenie. Takie totalnie... Tak wziąłem na randomie, a mówię, jak już mam wpisane w bibliografię, to muszę przynieść, bo w sumie stwierdziłem, że nie będę przynosił. I przyniosłem to, wiadomo, jakby oryginał i dwie kopie, bo tam trzeba tym babeczkom, paniom też to podrzucić, no i daję im, tak patrzą na to. Aha, okej, nie? Dobra, staję ostrożnie i zaczynam opowiadać i opowiadam im tam. Generalnie mój język tam, temat był wpływ czy coś tam, jakiś motyw science fiction w literaturze, taki skomplikowany jakiś niby. To był jeden z tych głównych tematów, który miał w ogóle jakieś coś science fiction. Fantasy chyba też było coś z fantastyką, ale to polegało na tym samym. Akurat miałem zajawkę na science fiction, więc się za to wziąłem. I wyobraźcie sobie, że opowiadam tym babkom całą Dune i w zasadzie streszczam o tych wszystkich ludziach, o tych nacjach, co tam się dzieje, że Solaris, ja pierdolę. One siedzą się tak na mnie patrzą jak na kosmitę, nie? O czym on w ogóle gada, jakiemu, bo one mają obowiązek potem zadać ci chyba 2-3 pytania, na bazie których jesteście oceniani, tak? No i zajebiście tam sobie poopowiadałem, no i patrzę i czekam na pytania. No, on oczywiście poker face, tam nie wiem, wielkie panie, tam magisterko, jakieś tam ogarnięte, znaczy sympatyczne panie, nie? No i tam tak, żeby się tutaj stało zadość temu całemu systemowi, no to tak patrzy pani, zadaję jakieś pierwsze pytanie, ale takie jakieś mega proste, mówię od razu, zacząłem rozwijać, rozwijać, już tak wyczerpałem temat, już tak na maksa, już tam przyszedłem na jakieś trzy poboczne, ona tak patrzy, dobra, dobra, okej, okej, dobra, drugie pytanie i zrobiłem błąd, zapamiętajcie sobie to zawsze, jak wpisywałem te opracowania tych lektur, tych moich, pominę fakt, że tych opracowań nigdzie praktycznie nie było, no bo kto normalny pisze opracowanie do Duny i jakichś książek science fiction są takie, no ale jak mówiłem, sami to jacyś magistrze magistrów to robią. I wpisałem sobie to jedno opracowanie, które miało jakąś taką nazwę przerąbaną, jakiś modernizm w post-apo coś tam, coś tam, takie wiecie, były trzy słowa, które same sobie to tak jest człowiek je ogarnia, ale jak ci babka spyta, żebyś wytłumaczył, to nagle ci język w gębie ucieka, no nie? Więc ja poszedłem tak klasycznie, pamiętajcie, jak nie wiecie co mówić na temat, to mówcie wszystko nie na temat, nie? Generalnie do końca liceum to wystarczy, potem już się na studiach tak nie da robić, ale trzeba kombinować, <laughs> więc ona mi to zadaje tak, no wie pani, to no to To przecież jest to, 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 jej coś tam mówię, mówię. Ona widziała, że ja kumam, o co chodzi, ale nie umiem wytłumaczyć tego, więc no dobra, dobra i w sumie skończyłem z wynikiem 95%. Nie bójcie się po prostu mówić języków, matura ustna jest dość prosta, nie ma co się stresować, nie przejmuj się tym, jak widziałem naprawdę ludzi, mi było żal, oni tak ich zjadał stres, ponieważ im więcej przygotujesz na to, tym bardziej się zaczynasz tym przejmować, tym bardziej ci na tym zależy, więc głównie zróbcie to po prostu łatwo, szybko, ale też tego nie olewajcie do końca. Ja się przygotowałem z tych książek, ponieważ widziałem, co w tych książkach jest i umiałem mówić na ten temat, czułem ten klimat. Więc czułem się w miarę pewnie. O, więc przygotujcie się tak, żebyście się czuli pewnie do tego i tyle. A jeżeli chodzi o pisemne, no to ja naprawdę nie... Jak czytam w gazetach, brukowcach czy gdzieś, że 1/4 maturzystów nie zdała, bo Jezus, matura, ja ten pisemny z matmy, ja pierdolę, taki trudny. Ludzie, matematyka jest matką wszystkich nauk, jest banalnie logiczna. To nie ma was upierdalać, ta matma ma was uczyć logiki i to użyjecie sobie wszędzie, gdziekolwiek pójdziecie, czy nawet na humanistyczne studia, więc jak dla mnie to, że jest obowiązkowa matma, obowiązkowy jest polski, język obcy, czyli w tym przypadku angielski, dla mnie to jest mega spoko, w porządku, nikt nie każe ci pisać rozszerzenia, chcesz iść na lepszą uczelnię, to i tak to rozszerzenie sobie napiszesz, tak? Więc dla mnie taka matma polski, z polskiego nigdy nie byłem dobry, a napisałem na 60 parę procent tak po prostu, bo używałem tak naprawdę umiejętności matematycznych, czyli logiki. Jak były dwa tematy do wyboru, jeden z jakiejś lektury i zawsze jest analiza wierszów, przynajmniej jak ja pisałem to była, zawsze brałem analizę wierszów, bo była prosta, logiczna. Rozbijam wiersz na te, mówię, co jest w tej zwrotce, strofie, co jest tutaj, jakieś rymy i za takie zwykłe pierdolenie o dupie Marynie macie połowę punktów, więc to nie jest trudne. Jak były jakieś takie trudniejsze pytania, po prostu na nich poległem, ale to nie znaczy, że zdobyłem jakieś 100%, 80, tylko 60. Z matmy miałem 90 chyba 6. Matma jest mega po prostu. Tam to się wydaje, że to... Ja rozumiem, mam wielu znajomych, którzy tej matmy nie kumają, ale jak przysiedli sobie dłużej, to są podstawy w stanie zdać wszyscy. Matematyka podstawowa nie jest taka trudna, zwłaszcza że z głupich zadań zamkniętych idzie wynieść tyle punktów, że zdajecie ją z paluszkiem w dupeszce. Uczcie się, bo im szybciej się zaczniecie nie uczyć i olewać niektóre przedmioty, tym będzie dla was gorzej, bo i tak wkrótce zaczniecie to wszystko olewać. Tak jak na przykład to widzę na studiach. Mam niektóre osoby, które się naprawdę mega pilnie do wszystkiego przygotowują. My czasami nawet nie mamy jednego zeszytu, długopisu czy coś. Znaczy to w sumie takie mam akurat kierunek studium informatyka, więc tutaj nie ma za dużo przedmiotów, na których trzeba coś notować specjalnie, bo większość jest rzeczy w internecie, co nie zmienia faktu, że jednak człowiek im bardziej olewa, im szybciej zacznie w tym szczeblu całych, czy liceum, gimnazjum, czy tam dużo wcześniej, to tym szybciej polegnie. A propos testów gimnazjalnych, to jest totalnie wymysł. Ja też miałem testy jakieś gimnazjalne, praktycznie ich nie pamiętam.
Ostatnio słyszałem, że w podstawówce nawet ktoś pisał jakieś testy, chyba też robią, więc fajnie, że przygotowujemy, tylko żeby te testy miały sens. Często słyszę, często widzę, że są totalnym te testy takim bullshitem, jest taką wylewem głupoty, gdzie tam gdzieś na szczeblach siedzą. A jeszcze jeden aspekt tak na koniec. Jak to jest możliwe, że prace maturalne, które są przygotowywane przez jakąś tam, nie wiem jak to nazwać, organizację, przez grupę osób, ludzi, przez bardzo długi czas są wybierane spośród jakiejś puli, nagle się okazuje, że chyba średnio co roku jedno albo dwa pytania są zjebane i punkty za nie nie są liczone. Znaczy to jest w sumie plus dla nas, dla maturzystów, wtedy jest mniejszy procent szansy, więcej punktów jakby do uzyskania, bo już masz jeden pewny, tam punkt czy dwa, co nie zmienia faktu, jakim kurwa cudem. Tam są ludzie, którzy taką kasę dostają za to, są jakimiś tam profesorami, jakimiś magistro, kimś tam i oni są zawsze w stanie zjebać chociaż jedno z tych zadań. Tego nie wiem, a testy gimnazjalne z Biedronką to chyba będę miał polewkę do tego do końca życia. Dobra, trzymajcie się, hej.